Siema widzowie, dzisiaj świąteczny horror z Mati. O tak. To nie są żarty. Twoi rodzice odjechali na noc, ponieważ stało się tutaj blablabla. Musisz coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Rozumiem. W stu procentach.
No niech do.
Ale nie martw się. Wystarczająco szybko na czas Bożego Narodzenia. Mati, powiedz coś.
Halo.
Halo, dobra.
Ej, bo y, ogólnie to mi się coś zlagowało, nie mam myszki.
No tak, bo to jest taka gra. Jeśli chcesz mieć myszkę, to V, ale nie możesz ruszać kamerą. Bo to jest taka gra.
Tak, tylko że ja nie jestem w grze.
Co?
No w grze nie jestem, bo ja sobie ten wlazłem na stronę internetową, bo coś sprawdzałem.
No to kliknij V.
No nie mogę.
No to nie wiem, to wywal tą stronę internetową.
O, jestem.
Da podnoś śmieci. Zostawili nam tutaj taki chlew. Jest to, widzowie, świąteczny maraton. Filmy od pierwszego grudnia, bo pewnie wiecie, że pierwszego grudnia już był. Kiedy my to nagrywamy, to nie, ale tak kiedy to wrzucamy, to już był. I chyba... Dobra widzowie, no i do, do dwudziestego siódmego będą odcinki. Biorąc pod uwagę na...
Ty to wytniesz, czy jak?
Biorąc pod uwagę naszą... O, patrz, mam młotek. I w ogóle zapraszamy do mojej świątecznej gry.
Ej, skąd ja mam młotek?
Nie wiem, on...
Przecież on jest płatny.
Nie. Ja też mam młotek.
Ale on jest płatny.
A. Raz możesz...
Czy ty go kupiłeś?
Nie, raz możesz walnąć, a potem jest płatny. No i jeśli nie chcecie... Nie wiem. No i jak pewnie wiecie, to już niedługo są święta. Za bardzo małą ilość dni.
Znaczy nie wiem, kiedy to wrzucę. Uznajmy, że jest mało, ok? I napiszcie, czy zrobiliście pierniczki. Tak. I, a jeśli... I czy zrobicie? Jak obstawiasz, Mati, widzowie zrobią pierniczki?
Nie wiem, ale wiesz co wiem?
Co? Żeby wpadli na twój kanał.
Że mogą wejść na mój kanał
No bo tak, bo...
i zobaczyć inne filmy z Robloxa na moim kanale, jakże z Minecrafta.
I, i poradniki Scratcha. Bo link jest w opisie. Dobra, jesteśmy tutaj. A więc wbijcie na kanał Matiego, link w opisie. I nie wiem. Mati, halo. Mati.
Ja jestem spokojnie.
Generalnie moja siostra chyba ma wścieklizna. Mati, no.
Dobra, mam się ruszać?
No tak.
Dobra, powiedz, kiedy będzie boss. Ja sobie tutaj skina robię.
No jak sobie skina robisz, Mati, no?
Czy innego skina z tego, z... Do Minecrafta, no. Są święta, to tak.
No Mati, no ogarnij się.
Robię skin. Więc widzowie wbijajcie, bo robię specjalnie dla was nowego skina. No ty mi wszystkie dekoracje zabrałeś i ja teraz nie mam czym dekorować, więc musisz sam dekorować.
No ty kiełbaso, ty też możesz dekorować.
Ale ja nie mam czym.
Dekoruj tam, gdzie jest wykrzyknik.
Dobra, a gdzieś jeszcze jest?
No tu. Przed domem.
Ej, to ja chcę to udekorować. Wywalaj, kiełbasko.
No to dekoruj. Nara, ja uciekam.
Dobra, ja wchodzę. Oj, teraz telewizor. Zacznie coś być z telewizorem.
O, to ja może sobie włączę głośność.
<laughs>
Co to za hałas? Jaki hałas?
Co to za hałas? No, telewizor, mówiłem.
Aha. I wbijajcie na moją grę na Roblox, bo on jest świąteczny. I chyba już sylwestrowy update. Tak, moi drodzy, będziecie mieli fajerwerki. Pewnie. Dobra, Mati, halo, rób coś, a nie stoisz. Mati, no.
Może ja nie chcę nic robić.
No Mati, no rzesz.
Dobra, poczekaj, jeszcze sobie skina tutaj trochę powiem.
No Mati, skina możesz zrobić kiedy chcesz.
Nieprawda.
Prawda. Nara, idę z mlekiem.
Dobra, już. Mm. Badziem, badziem. Dobra, coś się dzieje ciekawego chociaż?
No i trzeba w- wrzucić mleko do szkła.
A, dobra.
Więc ja sobie pochodzę po domie. O.
Dobra, to ja wleję.
Mam coś fajnego dla ciebie, Mati.
Co masz?
Padum. Aha.
Myślałem, że pistolet albo minigun, no.
No tu masz pistolet.
Nie wiem, rewolwer.
No tu masz pistolet, to, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy.
Nie? Śnieżką nie zrobisz krzywdy. Nie no, żartuję.
Masz.
Widzowie, nigdy nie róbcie nikomu krzywdy.
No tak. Nie róbcie, nie róbcie, bo można w oko trafić i można przez chwilę oślepnąć. Mm.
A i nigdy śnieżkami nie sypcie w, w, y, do...
W jakichś obcych panów, którzy potem się do was będą czepiać.
A wiesz, gdzie nie można sypać? Do kaptura, bo do kaptura jest strasznie zimno i niefajnie, było niefajnie, no.
I w ogóle nie, nie róbcie śnieżek z lodu.
Ja dzisiaj idę się rzucać śnieżkami.
Nie mówię tego na swoim przypadku, tylko na przypadku takich osób.
Pierwsza, patrz, ja dzisiaj idę się rzucać śnieżkami. Pierwsza zasada, jaką ustaliliśmy, to zero do kaptura i zero w oczy i w twarz, bo to wtedy piecze w twarz.
I zero do losowych o- osób.
Nie, do losowych osób jak najwięcej.
No dobra, ale do nie jakichś starych panów.
Ej, dobra, długo jeszcze będzie, zanim przyjdzie Snowman?
Nie wiem.
Bo no, na rysunku gry był Snowman. Taki przerażający Snowman.
Mm.
O, w końcu, dobra. Trzeba je wyjąć.
No myślę, że przyjdą za jakieś pięć minut. Snowman.
Kto?
No Snowman.
No kto przyjdzie? Snowman?
No.
Nora, wyjmuj. O, brawo, umiesz wyjmować ciasteczko. Nowa umiejętność odblokowana.
Dobra, gotowe.
I to można zjeść jego?
Nie, nie można. To potem poskaczę.
Dobra, idziemy spać.
No to ty tam sobie porób, co ty tam miałeś robić. Ja idę spać.
Ja się nie mogę ruszać, coś mi się klinuje. What the... Aha, tepnęło mnie.
Dobra, idziemy spać.
O, teraz będzie snowman? Powiedz, że będzie snowman.
No myślę, że za jakieś dwie minuty będzie snowman. Nie wiem. Jest czarno, jest czarno, o. Moja choinka LEDowa. Aha, coś się stało.
No i zgasło światło, dobra. Przynajmniej mam twoją choinkę, która świeci.
Światło się wywaliło. Ale to jest na szczęście generator prądu, który też.
Dobra, ja chcę to zrobić, dobra? Mogę ja?
To to ty to rób ja.
A ty pilnuj, czy nikt nie idzie. Ty pilnuj, czy nikt nie idzie. A ja to zrobię.
Po tym generatorze pewnie będzie snowman.
No. Ej, dobra, to chodź.
Ciekawe jak to.
Na czatach bądź.
No jestem na czatach, panie.
Snowman.
Snowman.
A gdzie on był?
Tu. Przyszedł i zniknął.
Gdzie?
To jest jakaś oznaka, że coś tu się złego dzieje. Dobra. Masz, Mati, naprawiaj.
Dobra, naprawiam.
O, śnieżynka. O, tu trzeba zbierać...
W ogóle się nie boję.
Tu trzeba zbierać płatki śniegu. To by mi mówić tak od razu, to bym zbierał.
Dawaj, naprawiamy.
A nie. Dopiero teraz mi mówić, że trzeba zbierać.
Ja się zaraz wystraszę na śmierć.
Czemu, Mati?
Ja się już boję.
Mati, nie kupciaj w majty.
Dobra, wracaj, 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 błagam.
Czekaj, ja na dachu jestem.
Ja. Okej.
Nie, czekaj, bo ja na dworze jestem. To ja chociaż... Da drzwi otwarte. Nie bambikujmy się. Przecież nikt się nie włamie, mieszkamy na kompletnym odludziu. Tu dosłownie nic nie ma.
A, powiedz, kiedy ktoś przyjdzie.
Przyjdzie święty Mikołaj i powie, byliście niegrzeczni, nie dam wam prezentów, bo zabiliście mojego snowmana. Elo. Siema ludzie. Ej, dobra, nikogo tam nie ma jakby co. Ale tam będzie bałwan. Tam będzie bałwan na sto procent, ale jakby nikogo nie ma za drzwiami. Mati, chodź tu.
No i...
Snowman! Snowman, little snowman. Go tam nawet nie ma. To znowu śnieżyn, widzisz, to jest śnieżyn. O nie, on próbuje się dostać przez okna, trzeba zamykać okna, Mati, rozumiesz to? Teraz ty, teraz niawkujesz.
Mhm.
O nie, kabelek mi spadł. Dobra, Mati, ty na dole, ja na górze.
Zrobię takiego fajnego skina sobie w Minecrafcie.
Co?
Zrobię sobie takiego fajnego skina w Minecrafcie.
Dobra, nie obchodź mnie to. Ja, be- ja będę pilnował. Musisz klikać, kiedy snowman się pojawi. Idź na tamte drzwi, no. Idź na tamte okna, a ja na te.
Jak ci się pojawi, to klikaj. Jest tam u ciebie?
Przestraszyłem.
No generalnie on go u mnie nie ma. Nie da się zamknąć tych okien?
On się pojawia co jakiś czas. No, w tym samym oknie.
Nie da się zamknąć tego?
Nie wiem.
sześćdziesiąt siedem sekund.
Ej, podczas takiego ataku, co nie, jakby gdy on się wyjawi od moich stron, wyjdźmy na dwór i zobaczmy, jak on wygląda.
Go tam nie będzie. On pewnie jest jakiś spłaszczony. No go tu nie ma. Mati, zamieniamy się.
No u mnie już trzeci raz w tym samym oknie był.
Dobra, zamieniamy się.
O, jest! Dobra, ja chcę zobaczyć, jak on na dworze wygląda. Ej, nie można wyjść.
No, bro. Dobra. Tego bałwana u mnie nie było.
No to u mnie jest ciągle. Ej, chodź, będziesz pilnował lewego okna, a ja prawego.
Ale jak on będzie tu z tyłu? No i nie ma.
Dobra, skończony.
Udało się. Chyba. Nie wiem. Daję na telewizor. Ej, wiesz co, ja wychodzę. Nara. Nie da się.
Że co?
Zadzwoń szybko do mamy i taty. Zadzwoń do rodziców. Bo taki potwór nam przyszedł i nam zjadł.
O nie, wszedł.
O nie, bałwan tu jest. Ojoj. Ups.
Nic nie widzę.
Ja też. To koniec? Halo.
Przegraliśmy.
O nie. Patrz, tu jest...
Porwał nas.
Generał Szkie... Generał Kostek, co ty tu robisz? To jest klucz.
No to otwieraj.
Nie można go wziąć. Legon Error sześć siedem siedem.
Czekaj, tam trzeba wejść bokiem.
O, mam.
Ale to półkę trzeba ruszyć.
To ją ruszę. Ej, dobra. Ła.
<laughs> Tego ukradło. O, tak.
Trochę nienaturalnie otworzyłem. Bałwan.
No wow.
A jak biegać?
Pewnie teraz będziemy mieli automatycznie włączone bieganie. A nie, musimy po prostu chodzić i uważać na to, co leci. Jakieś bobloksy na nas lecą.
Weź przeskakuj, a nie unikaj.
No dajcie mi chodzić jak normalnemu człowiekowi. A to jest, że Roblox napisy. A. Ty, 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 ty. Ej, bo bałwan nas nie goni.
Faktycznie. Ej, to dawaj, tu stoimy.
Dobra, ja wracam. Uciekłeś, część druga już wkrótce. Graj w część dwa. Sobie zapiszemy na później. A nie, nie, aha, nie da się. To chyba... A dobra. A nie, to jest ta sama gra. Dobra, widzowie, my się z wami żegnamy.
Jest druga część? Tak? Już?
Nie, nie ma. Chyba, nie wiem. Papa.